No i tak, drzwi obrobione. Zostało tylko tutaj zapiankuję i będzie gotowe. Kliny sobie dałem, żeby w razie nie spadło. Tutaj był profil, więc zostało przykręcone. Tutaj jeszcze dopiankuję i tu będzie gotowe. Kleju mi zostało, to obrobię to okno. Trochę będę musiał jeszcze domieszać, żeby to okno obrobić. Wszystko już jest pozbrojone. Wszystkie łączenia pozbroiłem, żeby to wzmocnić. Także tak to wygląda. Tutaj mi zostało jeszcze zaciepać i tutaj to tym klejem zaciepię to wszystko. Bo będzie tutaj hydroizolacja wszędzie, więc muszę to wszystko pouszczelnić. No i jaki plan jeszcze? Zalać tą liniówkę. No i wszystkie doły będę chciał uszczelnić. Kleju tam ponapycham, żeby później hydroizolację porobić dookoła. Także tak to wygląda. No. No i tak, dół stwierdziłem, że jednak opiankuję. Tam jest pół centymetra tylko szczeliny, także opiankuję, obetnę i zostanie później, zostaną maty wklejone do hydroizolacji. Także tak to wygląda. Tu też już mam opiankowane wszystko. Teraz zabieram się za odpływ liniowy. Chcę go poustawiać, zalać. No i drzwi sobie poskładam. Zamontuję drzwi, znaczy futrynę całą zamontuję. No i na dzisiaj będzie koniec. Z tego względu, że nie wiadomo co jeszcze z tą zabudową, bo jej nie mam. Nie wiem jak tutaj z zabudową. Muszę czekać na inwestora, bo muszę dostać się do płytek, żeby porozmierzać wszystko, jak wyjdzie, żeby tą zabudowę porobić tutaj. Bo zabudowa jest na jedną płytkę i ten czarny pasek taki. Pokażę to w projekcie, może to projekt, wizualizacja. Tak to wygląda, nie? Tutaj jest jedna płytka u góry i listwa. I to jest równo z zabudową, więc też tak będę chciał się do tego dostosować. Więc muszę sobie porozmierzać wszystkie płytki, jak wyjdą, żeby wiedzieć, jak tą zabudowę zrobić. Bo tu będzie ten pasek LEDowy, no i tu później pod wanną tak samo. Rewizję też mówiłem, żeby zamówili rewizję. Prawdopodobnie będzie, żeby płytkę przykleić, ale to jeszcze wszystko będzie dogadane. No i zabudowa. Co do zabudowy musimy się dogadać, bo nie wiadomo, czy będzie gotowa już na pasek LEDowy z takim wycięciem, czy po prostu ja będę tu robił konstrukcję, to też musimy dogadać z inwestorem. Także tak to wygląda. No.
No i wstępnie laser, ten odpływ mam poustawiany. Tutaj mam do lasera 8 cm, bo niby to jest takie plus minus, nie? Nie wiem, czy 2 cm jeszcze nie przesuniemy tutaj później ten profil, który tu będzie kręcony do ściany. A tutaj z tej strony do lasera mam 5 cm, tam jest 8, 3 cm różnicy, ale tutaj będzie 5 cm prawdopodobnie uskoku na ten pasek LEDowy, więc tu finalnie na dole będzie 10 cm. No i tutaj mi się wydaje, że też przesunę na 10 cm i tak to chyba zostawię. Z tego względu, że teraz wychodzi mi centralnie odpływ liniowy z tą wodą, którą zrobił hydraulik. Także też tak to uczynię. Będę miał z jednej i z drugiej strony po 10 cm. Wiadomo, jak tam będzie 2-3 mm różnicy, z tego nikt nie będzie strzelał, także od ściany chciałem też mieć troszkę więcej, no ale niestety nie wyjdę, bo tu już jest rurka. Teraz tu mamy 4,5 cm, tak? Przykleję się płytkę do tego, no i na ścianę jak przyjdzie, to będzie gdzieś 3, coś takiego, no ale to już trudno. Z tym nic nie zrobię, także tak to będzie musiało być. No troszkę za blisko tą podłogówkę tam zrobili i tyle, no. No i dobra, no tak jak jest ustawione, tak będę teraz się starał tą liniówkę usytuować równo z tą wylewką istniejącą już. No i niestety od tego będę musiał się tutaj dźwigać lekko. No myślę, że z centymetr się dźwignę, czyli tu będzie, no tak jak mówię, no tam zrobię 2-3 mm kleju, po prostu będzie liźnięte cieniuteńko tam, w tym miejscu. Dlaczego tak? Dlatego, że przyjdzie jeszcze mata. Sama mata będzie miała ze 2-3 mm, tam będzie samej hydroizolacji. 2 mm do 3 kleju to już jest 5-6 mm będzie dźwignięte. I tutaj zrobię centymetr spadku na tym, to tutaj będzie już 1,6 kleju. Także no będzie już tu grubo troszkę, także no ale niestety no tak trzeba to rozwiązać. Inaczej z tego nie wyjdziemy. Jest troszkę zawalone z tą wylewką, bo miała być po prostu tutaj zostawiona tak. No tak miało być tu odcięte, tu miało być odcięte i ja bym se teraz tą strefę spokojnie dolał ze spadkiem, tak jak powinno być. No ale cóż, nie ma co się lubi, to się lubi, co się ma, tak?
Dobra, no mieszam sobie. Tu jest też kupiona anhydrydowa, żeby po prostu się zespoiła razem, jak to gospodarz powiedział. Dlatego to będzie wszystko zalane tym anhydrydem też. No i tak to wygląda, pozalewane. Podesnie to te wargi, smarki takie po skrobie i tyle. I tak to zostanie do wyschnięcia. No i później wleci tutaj hydroizolacja, tutaj wleci ta mata, całe dookoła będzie matą zrobione. Pod wanną będzie całe zabezpieczone hydroizolacją i dopiero wtedy będzie zabudowane, tak? Tak to wygląda. No, żeby tą zolę zabezpieczyć, tak? Ten anhydryt, żeby zabezpieczyć w razie jakby tam syfon puścił gdzieś coś, to żeby zabezpieczyć tą podłogę, żeby tak nie piła wody. Bo nie ukrywajmy, jak stanie się coś z tymi rurkami, czy z tymi rurkami, to zaleje i tak całą łazienkę. Wtedy żadna hydroizolacja nie pomoże, jeśli coś tam puści. To jest wszystko w ścianie, także hydroizolacja jest tylko zabezpieczeniem przed ewentualnym gdzieś jak fuga pęknie czy coś, żeby tam woda jak będzie podciekać, to żeby nie napuchły te płyty, żeby anhydryt też nie napuchnął, tak, bo nie ukrywajmy, to jest zwykły gips, wylewka gipsowa, także ona nienawidzi wody, więc niestety trzeba grunt odcinający hydroizolację odciąć całkowicie po prostu od wody, żeby woda nie dostawała się do tego, tak. No a jeśli coś tu się stanie, czy tu, czy tam, jakakolwiek rurka, która jest w ścianie, no to już jest siła wyższa, nic na to nie poradzimy. Żadna hydroizolacja wtedy nie pomaga, także tak to wygląda. Ale to nie oznacza, że mamy nie robić hydroizolacji. Dla mnie najważniejsze jest zawsze podłoga, musi być zrobiona hydroizolacja, inaczej nie płytkowałbym, jakbym nie miał hydroizolacji zrobionej, z tego względu, że fuga może pęknąć przy odpływie liniowym, cokolwiek by się stało. Mam pewność, że jest ta hydroizolacja i sąsiadów się nie zaleje na bloku przykładowo, czy tutaj tak jak w tym przypadku do piwnicy woda nie będzie lecieć. Także tak to wygląda. No. Ja sobie chwilkę poczekam, aż to podeschnie. Namieszam sobie kleju, tutaj poobrabiam te drzwi, naciągnę, siatka tutaj wleci, żeby to wzmocnić.
I widzę, że schnie fajnie. Myślę tak z 2 godzinki i będę mógł sufit przelecieć na raz gładzią. I jutro tylko zostanie drugi raz i będzie gotowe. No i chciałbym jutro tą zabudowę, tak jak mówiłem właśnie, że chcę tą zabudowę zrobić, no ale tak jak mówię, pierwsze muszę dostać się do płytek, żeby wszystko tu rozmierzyć, jak to będzie wyglądać, także sufit na raz jest zaciągnięty już. Tak to wygląda. Jutro zostanie zaciągnięty drugi raz. I szlifowanie, gruntowanie, pomalować i tyle. Teraz sobie namieszam kleju. Tutaj zaciągnę jeszcze, zazbroję, tutaj zazbroję i tam zazbroję to wszystko, żeby tutaj mieć wszystko już zazbrojone do hydroizolacji. Także zostało mi to zazbroić, te dziury tutaj zaciepać, tutaj pozaciągać to, osadzić drzwi i gotowe na dziś. Zajmuję się teraz tymi drzwiami tutaj. Wstępnie już sobie trochę poustawiałem. No i teraz tutaj jest łódeczka. Także ten tu jeszcze troszkę muszę odtegować, no. <clears throat> Ale są łódkowate. Także troszkę trzeba będzie etapami to zrobić. Czyli będę musiał zrobić dół, górę i środek. I później będę musiał jeszcze tu ponaciągać, bo są strasznie łódkowate te futryny. Prześwity straszne są. Także tak to wygląda. Kocham, jak te kliny wypadają. No i tu wstępnie bym miał. No, nawet jest tu ta strona w miarę. No i tu jest dogadane, że ta ściana też wleci w płytach. No bo jest strasznie tu. Tu mam na zero praktycznie, a tu I tu tak samo jest, tutaj jest na zero wszystko. Tu. A tutaj górą normalnie jest z 2 centy uskoczone, także wlatuje tutaj płyta. No i tak to wygląda. No mógłbym wysunąć i płytą się zlicować do tego, ale stwierdziłem, że no by trzeba było jakieś opaski, jakieś coś, więc stwierdziłem, że lepszym rozwiązaniem będzie płytą minimalnie najechać tutaj, pół narożnik dać, przeakrylować i będzie spokój. <clears throat> Także takie będzie rozwiązanie tutaj. Górę muszę jeszcze wypchać troszkę. No. No. Piękny dźwięk, piękny. <laughs> Kocham, jak te kliny wypadają. Dlatego mówię, zawsze sobie tak mniej więcej tu ustawiam i łapię te rogi, żeby już się tak nie przesuwało to, bo tym bardziej, że nie chcę dopierdzielać tych klinów, bo się całkiem to popierdzieli. No to by było. Ja, tu będzie. Ten środeczek jeszcze. Sakra, no. No i tu trzeba będzie naciągać, no już widzę. No, góra, środek jest oczko, a tutaj mamy prześwit, także w tym miejscu jeszcze będzie trzeba naciągnąć, no i później będzie na dole ta sama sytuacja. Z tej strony mam troszkę szerzej, z tej tutaj mam zostawione tak z pół centymetra na piankę, z tego względu, że tu nie ma winkli w ogóle. Nie ma tu winkla i tu będzie, tutaj troszkę będzie wyjechane, tu będzie na zero praktycznie kleju, a tutaj będzie troszkę grubiej, a tutaj zaś odwrotnie, tutaj będzie na zero, a tu będzie troszkę grubiej kleju. No niestety tak to muszę rozwiązać, żeby tu uzyskać też winkiel jakiś, z tego względu, że no jakbym położył tak podłogę i tak pojechał ze ścianą, no to ewidentnie będzie tutaj widać, że tu jest zeskosowane to. Ta strona jeszcze jest w miarę, ale ta jest normalnie ucieknięta tam, nie?
A nie będę tego nadciepywał z tego względu, że no co tu mam, 2 cm, płytka z klejem jest 1,5, więc pół centymetra więcej będzie centymetr kleju, także spokojnie, no. Praktycznie tutaj, no bo tam będzie już tak jak ma być, no. Górę też możemy sobie sprawdzić, ale górę niestety tak. No ale musi być wszystko ok, skoro jest podłożone na płycie, a podłoga tutaj jest do poziomu, także powinno być ok. No. Tutaj minimalnie górę będę musiał popchać. Ja. Jeszcze. Nie wierzę w to. Tym Zaraz to normalnie. Nie? Górę troszkę sztrabnę, to może będzie lepiej. Tutaj jest. No by było. Nie, wiedziałem. A jeden raz za dużo.
A weź mnie pocałuj w pompkę, bo... Mum. Ja, będzie. Tu będzie. Nie będę się z tym pierdzielił. Łapnę se te rogi. Tak. Łapnę se tu i tu ten róg, żeby mi się to nie przesuwało. Bo tak chcę, tak zrobię. No to później po prostu poustawiam te futryny tak jak mają być. No, tu minimalnie trzeba będzie w tą stronę. I tu jest ok. O, tu już prześwity jak nie wiem, a jeszcze trzeba przesunąć tu. Sakra, masakra. Tu nie mam tych i się przesuwa. Tu dociskam, dociskam, a to się przesuwa. Takie buty.
Tu jest oczko. Tu jest oczko. Tu jeszcze środek troszkę. Ale tu jeszcze sprawdzimy. No, tu nie ma oczka.